Witam. Jarosław Łuczak, firma Abart, Wrocław. Prezentuję Kia Rio, czyli jeden z mniejszych modeli Kia na polskim rynku i jednocześnie bardzo popularnym, szczególnie we Wrocławiu, ze względu na używanie tych samochodów przez WORD, czyli Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, do egzaminowania kierowców na egzaminach kategorii B. Samochód wręcz idealnie nadający się do zasilania gazowego ze względu na pośredni wtrysk benzyny, jak również hydrauliczną regulację luzów zaworowych, dzięki której nie musimy o to dbać, nie musimy o tym pamiętać, nie musimy tego kontrolować i nie musimy przede wszystkim ponosić kosztów z tym związanych na regulację co kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Do zagazowania tego autka użyliśmy instalacji gazowej firmy BRC typu Sequent 32, opartej na reduktorze Genius MB, wtryskiwaczach IN03MY09 i sterownika Sequent 32 OBD. Dodatkowo mamy tu jeszcze filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej z elektrozaworem i to wszystko, jeżeli chodzi o elementy. Tutaj jeszcze widzimy podłączenie układu grzania do reduktora i to wszystko. Auto prawie nowe, ma dopiero przejechane 30 tysięcy kilometrów i w bardzo dobrym stanie. Będziemy obserwować, jak się będzie zachowywało na gazie przez następne kilometry. Teraz już jeżdżąc o połowę taniej. Wnętrze autka bardzo schludne, bardzo przyjemne dla oka. Jednocześnie dosyć wygodne, sztywne, słuchające się kierowcy. Deska rozdzielcza bardzo czytelna. Tutaj radio, takie w wersji troszeczkę uboższej. W innych wersjach występują z dużym, w pełni ciekłokrystalicznym ekranem, a tutaj mamy taką wersję podstawową, która w zupełności powinna wystarczyć, w szczególności na naukę jazdy. Zbiornik gazu został zamontowany we wnęce koła zapasowego. Ma pojemność 49 litrów. Można do niego zatankować około 40 litrów gazu, co powinno wystarczyć na przejechanie około 400 km. Po tych 400 km Można zajechać na stację i dotankować gazu za pośrednictwem wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny, którą trzeba uruchomić, otworzyć dodatkową dźwigienką. Bardzo bezpieczne, wygodne rozwiązanie z takim zaworem tankowania pod klapką. Nikt nawet nie musi wiedzieć, że jeździmy na gazie, a jak to Polacy mówią, lubią o tym mówić, że to jest to korek wstydu. Jeździć na podtlenku biedy ludzie się wstydzą, ale jeździć dieslem się nie wstydzą, a diesel jest zdecydowanie bardziej nieekologiczny i jeszcze droższy w użytkowaniu, choćby nawet ze względu na wysokość cen paliw, jak i na użytkowanie silnika i serwisowanie go. Dlatego też zachęcamy wszystkich do skorzystania z naszych usług i przejścia na naszą stronę mocy, czyli ekologiczną i ekonomiczną. Tych, którzy nie chcą jeździć na gazie, nie chcą korzystać z naszych usług, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, na którym prezentujemy różne ciekawostki z dziedziny motoryzacji i alternatywnych źródeł zasilania.